Cześć, witajcie z tej strony Trolix na kanale i dzisiaj będziemy... No właśnie, będziemy w Minecrafcie. I właśnie na tym moim serwerze. Bo napisał mi właśnie i ten, który jest ze mną na czacie, że bo ostatnio się trochę pokłóciliśmy, bo mi niby miał dać prezent, weszłem do domku, zabudował TNT koblem i wysadził.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Ale nic nie zrobiłem, no ale nic, no.
Ja się tak jakby nie nagrałem tego, ale ja się trochę odwdzięczyłem i zrobiłem mu pułapkę przed domem, że pod dywanem był.
Bo mi sam odpalił.
No, tak, bo od razu się wkopał, co to jest, wiesz, od razu.
No.
Dlatego teraz on mi chciał coś zrobić. No i po prostu chciał, żebym weszedł i to nagrał. I gdzie ty jesteś? Co ja mam gdzie zrobić? Hmm? Panie, odezwij się pan. No.
No. To <laughs> ja to zrobiłem.
Okej. I to jest to, tak?
A tutaj. I żebyś się bał, nie otwieraj.
Okej. Zobaczmy, co jest pod spodem.
No otwieraj, dawaj.
Czekaj. A nie wysadzaj tego w tym.
No nie rozkałtuj, po co? Nic tam nie ma, o co ci chodzi, ziom.
Okej. No nie! Wiedziałem, że coś tam będzie. Wiedziałem. Chłopie.
I co?
Spoko, fajna skrzynka. Kolejna do kolekcji.
<laughs> Nic nie ma.
Będzie trap chest, idealny na kolejne te.
A TNT ci nic nie rozsadziło, chłopie. Czy ja bym coś tobie zrobił?
Tak.
Czy ja bym coś tobie zrobił, byku?
Tak.
No przepraszam bardzo. To była woda i
Wiem.
przez co nic nie wywaliło. Czy ja bym tobie coś zrobił, kolego? To znaczy, może siekierką coś bym zrobił, ale czy ja bym coś tobie zrobił?
No ja bym mógł zrobić mieczykiem, nie?
Na przykład tak, poczekaj. Poczekaj, ja bym coś sobie tobie zrobił, na przykład tak bym ciebie
Ogólnie wróciłem już, bo nie nagrał mi się końcówka odcinka, ok? Ja to zmontuję jakoś ładnie, ale no... Dawajcie subiki, to będzie więcej odcinków z tej serii. Jak widać, tutaj jest piękna czarka za mną. Koło mnie kurczaki, tu drzewo, które mnie potem sprankował jeszcze i ten. Bo miałem je ściąć i nagle obserwer pod tym był. Więc ja już kończę.
No.
Trzymajcie się, cześć.